Początek tego vloga miał być zupełnie inny. Mieliśmy mieć dużo czasu, miał być nagrany aparatem i miało być wszystko o wiele szybciej, ale jest dziesięć minut do końca odprawy, a my po prostu w linii prostej, zero czekania, wjeżdżamy prosto na prom.
Jak zawsze u nas. Na wariackich papierach my już w ogóle się nie stresujemy, nie dziwimy się, po prostu płyniemy tak, jak to życie płynie i <laughs> nie zamierzamy się przejmować tym.
I zaraz, i zaraz będziemy płynąć do Szwecji. Nie wiem, czy tam widać. No widać. E, już mamy prom na wizji. Ducatos też jest gotowy. Dostał taką karteczkę. Śmigamy liniami, liniami T T Line. No i zaczynamy nową serię vlogów, w których będziemy pokazywać Wam Norwegię, no i przejazdem Szwecję. No i wracamy na wizję pełnowymiarową. Jeśli chodzi o nasz bałagan w Ducatosie, to myślę, że osiągnęliśmy szczyt. Nie, totalnie się nie wyrobiliśmy z niczym, ale jakimś cudem wszystko się udało. Opowiemy Wam potem tą historię na vlogu, bo mieliśmy mnóstwo rzeczy do odebrania i no nie wiem jakim cudem, ale wszystko się udało, także lecimy.
Jedziemy ca- z całym bałaganem.
Ale będziemy robić porządek w Szwecji.
Pewnie tak, albo w Norwegii. Albo jak wrócimy do Polski. Nie, no jak dojedziemy, już musimy to sprzątnąć, bo no jest tragedia.
Mamy zapasy, zapasy zrobiliśmy solidne i teraz musimy to tylko poukładać wszędzie i gotowe.
Jestem ciekawa, czy mamy tyle miejsca, żeby to wszystko schować.
No, jesteśmy pierwszy raz na takim promie z kabinami, więc kupiliśmy sobie kabinę i Alcia się śmieje, że w rejsie dziennym to jest jakiś żart, ale ja na pewno się tam kimnę. Przy okazji do edi- editingu będzie więcej miejsc. No i lecimy na wypasie.
Prozi tak się cieszył, mówi: kurczę, jaka tania ta kabina, jakaś promka teraz jest, że za dwieście osiemdziesiąt czy sześćdziesiąt złotych jest kabina do wzięcia. A ja mówię, a ile to normalnie kosztuje? No pięćset sześćdziesiąt w drugą stronę. No to jak ja słyszę tą różnicę, mówię, ale super, rzeczywiście, jaka promka, no to bierzemy to. No i teraz dojechaliśmy i ja się pytam Pawła, o której my jutro dopływamy? A Paweł, nie no, dzisiaj dopływamy. I ja to, to po co mamy kabinę? I my płyniemy sześć godzin i będziemy o dwudziestej na miejscu, ale Paweł chce się <laughs> wyspać, to bierzemy kabinę.
No, drzemeczka musi być i to musi być jakościowa drzemka.
Ja cię kręcę.
No, bo potem wy, wyjedziemy o dwudziestej drugiej i godzinkę trasy będziemy pokonywać chyba.
Nie no, super.
Także muszę być, muszę być wyspany.
Aż godzinkę?
Nie ma żartów. Dobra, idziemy zobaczyć e, naszą kabinę. No to let's go. Bye bye, Ducatosini.
Bye bye. Bałaganie. I nie ma bałaganu.
Uff.
Dobra.
Do recepcji idziemy?
Eee, recepcji, no.
Udało się.
Udało się, czekaliśmy w ultra długiej kolejce, bo tutaj była jakaś awaria. Eee, ale mamy już klucz. I jesteśmy gotowi na zameldunek. Zobaczymy, czy warto było wydać, czy nie warto było. Dobra. Jedno to jest najdalej, bo to jest kabina dla prezydentowej.
Tam,
No, otwieramy.
Oto jesteśmy, to karta.
No, wyciągnij. O. No i zobaczmy, co my tu mamy.
Ale fajne okno.
Wow.
Fajne okienko, co?
No. Fajniusio.
Spoko. Ojej, oddzielne łóżka mamy.
O kurczaki, normalnie widać, gdzie płyniemy. Ale jaja, jesteśmy normalnie na przodzie.
Jaka beka.
To jest normalnie, jakbyśmy byli kapitanem.
No naprawdę, jakbyśmy tutaj kierowali.
No i co, nie warto było?
Warto było, do takiego okna było warto.
Pogoda jest mocno średnia, ale szwagier, który e, miłuje się w modelach różnych statków, powiedział, żebym wyszedł na lewą stronę, żeby e, zobaczyć e, latarnię, także jestem. O, małe sprostowanko, nie chodziło o latarnię, tylko o e, wiatrak.
Summer nights, watch them go by as we fight off the cold. Holding you tight, you know just what I'm thinking. I don't want this moment to go. No, I don't want this moment to go. Mm, let's lose track of time.
Niby sześć godzin, ale mam wrażenie, że trwało to piętnaście minut.
Ale przynajmniej się wykąpaliśmy.
Tak, był ciepły, długi prysznic, wyobraźcie sobie, z niesamowitym ciśnieniem. Także można powiedzieć, że to był prysznic z hydromasażem. Także zbieramy się, idziemy szukać Dukatosa, bo mam wrażenie, że już zgubiliśmy się w labiryncie.
Ale buja, mówiłeś o tym jak buja?
A, nie mówiłem, no. Buja mocno.
No w szoku jesteśmy, jak stałam pod prysznicem, to musiałam się trzymać, bo cieszyliśmy się, że jesteśmy właśnie mniej więcej w okolicach dziobu, bo płyniemy na wprost i ładnie to wygląda. Ale z drugiej strony ten dziób przecina wszystkie fale i czuć mocno po prostu jak buja, prawo, lewo, więc ja nawet nie pospałam. Prosiulek pospał trochę, nie?
Tak, ja byłem wymęczony, także ja e, trochę odpocząłem, no.
No, ja popatrzyłam na falki, ogarnęliśmy się i lecimy po Dukatosa.
No to let's go. W tych promach ważna sprawa, żeby zapamiętać, na którym piętrze się postawiło samochód, bo potem jest niezły labirynt. Ale powiem wam tak, my nie zapamiętaliśmy, także niech się dzieje wola nieba.
Ilość zgubień numer jeden. Oczywiście już mamy całe mokre buty, ale to nic.
Okej.
No, udało się.
A to katastrofa.
<laughs> No.
No. To jest siedem.
Chyba się udało. Mieliśmy chwilę przerwy jeszcze na dworzu. I teraz śmigamy już do Dukatosa. To chyba tu, ale się okaże zaraz.
Są, w złą stronę ustawione. My byliśmy po lewo, pamiętasz?
No jednak nie tu. Na spokojnie znajdziemy kiedyś. Plus jest taki, że bez nas nie odjadą. Bo tam, ale chyba jakoś w bok bardziej musimy <laughs> iść.
Jakoś w bok.
To była ta trójka, no.
Myślisz?
Dukatosku, obyś tu był! <laughs> Jest! Odnaleziony dzidziuś. <laughs> No warto sobie fotę zrobić na, na przyszłość. Mamy to.
Czyli jednak piąteczka, widzisz, kurczę, no.
Witajcie na Szwecji! Na Szwecji, co ja gadam?
Na Szwecji!
<laughs> W Szwecji! <laughs>
Wyspa Szwecja.
Wyspa
No więc super się cieszymy, że już dojechaliśmy, dopłynęliśmy do Szwecji. Plan jest następujący. Nie mamy go. <laughs> Jedyne co to wiemy, że musimy posprzątać, bo na hura wszystkie zakupy po prostu wrzuciliśmy do Dukatosa, więc to jest do ogarnięcia. Ale z racji, że mamy trochę siły i, i energii, bo nie robiliśmy dzisiaj żadnej dłuższej trasy, to stwierdziliśmy, że kawałek jeszcze pojedziemy, tyle ile się uda. I pewnie, nie wiem, z godzinę, półtorej, może dwie, zobaczymy. Wtedy się zatrzymamy, ogarniemy całą resztę i na razie musimy skupić się na tym, żeby uważać na drodze, żeby nie złapać żadnego mandatu, bo tutaj naprawdę słono się płaci. Z tego co słyszeliśmy, to na, za na przykład niezatrzymanie się na znaku stop dostaje się trzy tysiące sto złotych?
trzy tysiące osiemset czterdzieści, ale to w Norwegii.
trzy tysiące osiemset czterdzieści.
Ale to w Norwegii.
A w Norwegii, a w Szwecji to pewnie podobnie, co?
Tego nie wiemy.
W każdym razie nie chcemy żadnego mandatu.
Byłoby ekstra.
<laughs> Byłoby fajnie, no.
Kolejny dzień. Ogarniamy właśnie nasz bajzlun. I powiem wam, że idzie nam coraz lepiej.
Już widać podłogę.
Widać podłogę, także no, widzimy światełko w tunelu. Jesteśmy właśnie gdzieś w Szwecji. Spaliśmy sobie w całkiem ładnym miejscu. Zaraz wam pokażę, jak wygląda na dworzu.
I śmieszna sprawa, bo już mieliśmy dzisiaj w cztery godziny, yy, było tak, przepiękne słońce, ulewa roku, przepiękne słońce, ulewa roku i teraz właśnie jest znowu słonecznie. Także powoli e, pogoda nas przyzwyczaja na, na skandynawskie właściwie, bo to nie tylko w Norwegii, na skandynawskie klimaty. No i pokażę wam szybko właśnie okolice, w której spaliśmy. Tutaj jak dojechaliśmy o dwudziestej trzeciej, było full kamperów. A wiecie, co to oznacza? Że mamy sezon w pełni i <laughs> prawdopodobnie na niektóre miejscówki będziemy musieli kombinować, żeby dojeżdżać. O, czy właśnie byczek tutaj próbuje? W każdym razie zapewne będziemy musieli troszeczkę zacząć planować dojeżdżanie do niektórych miejsc trochę szybciej. Jeżeli w takim miejscu już było full kamperów, to domyślam się, że im bliżej będziemy miejsc takich właśnie jak język trolla, czy jakichś takich bardziej turystycznych, tym więcej będzie kamperów. Także trzeba o tym pomyśleć. Generalnie fajny spocik. Tutaj jest ścieżka, można się przejść. Tutaj mamy strumyk. Wrzucimy Wam tą pineskę z Park for Nighta w opisie, więc jeżeli akurat też płyniecie do Trelleborga i potem transportujecie czy osobówką, czy vanem, transportujecie się w stronę Norwegii, to po prostu podrzucimy Wam lokalizację. Może akurat skorzystacie.
No i tym pięknym sielskim widokiem żegnamy się z wami i żegnamy się ze Szwecją. Jedziemy już do Norwegii. Zostało nam pięć godzin trasy, czyli tak naprawdę pewnie na raz to strzelimy i widzimy się z wami już po drugiej stronie.
Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście zostawcie nam lajka pod filmem. Jeżeli macie jakieś pytanie w komentarzu, to śmiało pytajcie. No i jeżeli nie subskrybujecie naszego kanału jeszcze, no to polecamy kliknąć subskrybuj, żeby być na bieżąco.
Więc do zobaczenia w Norwegii!
Do zobaczenia.
The end of time. We ain't going nowhere. We'll be standing right here until the end.